Siemanko, jesteśmy już przy piątku. Wczoraj poszło fajnie, Liverpool spisał się na medal, dał trochę sianka. A dzisiaj mamy piąteczek, ale rezygnujemy z gry w dniu dzisiejszym jakichś mocniejszych kuponów z tego względu, że no, bardziej niż Sewilli chyba ufamy niektórym politykom. Natomiast skusiły nas wysokie kursy, jakie są pokazane na jutrzejsze derby w lidze hiszpańskiej i sobie dwa meczyki skreślimy. Oczywiście tradycyjnie single, stawka płaska i pierwsze spotkanie Getafe z Realem. Tutaj skreślamy sobie czystą dwójeczkę. jeden osiemdziesiąt pięć, no to jest kurs, wydaje mi się, obok którego nie można przejść obojętnie. Real jest w dobrej formie. Rok zakończyli remisem z Bilbao, ale grali świetnie. No i dwa oczka straty do Barcy w tabeli, tak jakby muszą ich mobilizować. No i jestem pewny, że to spotkanie jutrzejsze derbowe, te małe derby Madrytu królewscy wygrają dość pewnie. I drugie spotkanie, mamy derby również w Barcelonie. Espanyol podejmuje Barcę, ostatnia drużyna podejmuje lidera. Espanyol, który ostatni mecz tamtego roku przegrał z Leganes, to był mecz, który w zasadzie był mocno decydujący o wielu kwestiach, z głównym y, kandydatem, rywalem w walce o utrzymanie. Przegrana wyraźna, także zespół jest rozsypany, a Barca gra swoje, gra dobrze, mocno, skutecznie. Wszystkie schematy funkcjonują, także stawiamy sobie tutaj nie tylko, że Barca wygra, ale że Barca będzie prowadziła również już do przerwy. I taki łamaniec Barca do przerwy i Barca na koniec daje nam kursik dwa zero zero. Także dwa takie single na dzisiaj ode mnie. Oczywiście na jutrzejsze mecze. Mam nadzieję, że sobota będzie również zwycięska. Pozdrawiam, siemanko.